Czym się różni lesbijka od pedała?
To są dwa ciała stosujące się między efektami elektrojądrowymi, które działają na skutek promieni energozdrowotnych, a w skład nich wchodzą kobieta, płeć żeńska, mężczyzna, płeć męska. Są to dwie siły atakujące te ciała krążące wokół siebie danego e, krążownika ciał w sferze.
Ale jakoś trudno mi sobie to wyobrazić w ogóle.
No.
Masz coś do mnie? No mam!
Headshot.
No mam!
Tutaj mamy <laughs> z metr pięćdziesiąt. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Ej, kierownica się skrzywiła.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Nie, kurwa, ciasto, stop. Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli! Ała! Ała, kurwa!
To nie na wyciągarkę, nie na wyciągarkę, przyciągnij bardziej w... Darek, nie na wyciągarkę!
Przelecę!
Nie, no kurwa!
Oja, oja, oja! O kurwa.
Kurwa! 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 Kurwa!
Ja pierdolę!
On się kurwa wystraszył, jebany! Kurwa mać! Kurwa mać!
Ludzie y, gratulują nam umiejętności, są zachwyceni nawet.
Brawo! To było świetne.
Podobało się?
A teraz tak, mi się, a teraz szczerze mówię, dajcie mi ze dwa złote.
Ale często też dzwonią po policję, bo twierdzą, że jesteśmy wandalami. Że...
Bo nie myślisz, że samochód okradamy. Ale dawaj teraz.
Co ty robisz?
No bo za to.
No, taki wykonał sobie skarb. Chłopie.
Widziałem.
Dobrze, słuchaj.
Nie, nie widziałem się.
Tak? Jeżeli będzie jakieś zgłoszenie telefoniczne, jeżeli ty będę musiał przyjechać jeszcze raz w związku z tym, że ty się bujasz na drzewie czy coś w tym rodzaju, mhm. będziesz miał problem wtedy.
Yo, what's up?
Dzień dobry, chcieliśmy pana spytać, skąd pan jedzie, gdyż podróż, gdyż podróż musiała być bardzo wyczerpująca.
Kurwa, no.
Zaraz jebnę ten aparat, to się nie pozbiera.
O ja pierdolę. Felgi się gną. O kurwa. O! Oj, dobra. Nie ma, nie ma studni. Studni nie ma, e. O ja pierdolę.
Pierdalamy. To szybko, ja nie umiem pływać, kurwa. Zajebiście, David. Kurwa. O, ja się chuj będzie mokry. Co to było, kurwa? Gdzie płyniemy?
No cóż, pograć w turniej, no, halowej piłce nożnej czwartej ligi. No cóż, panie redaktor, czuję się taki, no, i silny, szybki, bramkostrzelny niż Łukasz Podolski, niż idol Zlatan Ibrahimowicz, Lewandowski, Robert i Cristiano Ronaldo i Leo Messi. To są niesamowici najlepsi strzelcy na świecie. My jesteśmy zespół Orły.
Ja pierdolę.
Ty, teraz to masz kolczyki jak te murzyny, kurwa.
O kurwa.
Stary, zostaw sobie go, kurwa.
Spier...
Do twarzy ci z nim.
Nie wkurwiaj mnie.
Ale człowieku, jakie byś miał branie?
A masz coś, żeby naciąć to?
Jakie byś miał branie, stary, dla błyskotki, to dupy tak będą leciały, że...
Kurwa, człowieku, lecą na kolce i w ogóle, nie? Ty nie mów, że będziemy jechali, kurwa, do szpitala, żeby mi to wyjmowali.
Ja ci to wyjmę, nie bój się.
Spierdalaj!
Ale Cracovia nam leży i yy, wygramy tutaj, tam możemy jedno wygrać, tu znów dwa wygramy i, i po gołębiach.
Co?
Amelinon.
Co to jest?
Amelinowe, no.
<laughs> Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest? No ale co to jest?
To jest, kurwa Krzychu! To jest amelinowe! Amelion to jest! I to, to drogę
Ja chciałem, ja chciałem to pomalować, to chyba nie idzie pomalować tego.
Nie pomalujesz! To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Ale farbę jaką?
Amalinową, ameliną to jest.
Matuchno najdroższa.
Serce się pokazało.
Dziękuję. Tak, serce, Boże. Buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
Ja nie widzę.
Ja widzę!
O kurwa. Żyjemy. Ja pierdolę. O kurwa. A opotałeś się. To był ten lewy jeden.
Jak lata cały zestaw.
Miota nim jak szatan zaczął nim... E, kurwa.
No w pizdę daj! Ja pierdolę.
O chuj!
O kurwa!
O kurwa!
Kurwa no! Siadaj kurwa.
Komenda Policji w Żarach?
Halo, policja?
Tak, policja w Żarach.
E, Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, łączna czterdzieści, łączna tutaj jak się wjeżdża, zaraz koło poczty objazd tutaj. Zgłaszam. Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto, ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham?
Co podpalono?
Mówi Himmel Jadwiga.
Tak, ale co się stało?
Styrta jest podpalona. I styrta już prawie się dopala.
Ta siana, tak?
Lipinki Łużyckie, łączna czterdzieści trzy.
Ale to...
Za pocztą w koło.
A straż pożarna jedzie?
Słucham?
Straż pożarna.
No ktoś podpalił, ja nie wiem kto.
A straż pożarna?
Słucham?
Czy straż pożarna powiadomiona jest, czy jedzie?
Ja nie wiem kto podpalił, ale ktoś podpalił.
Krzysiu. Krzysiu.
Co?
Jem.
Co?
Zupa.
No dobrze, cieszę się.
To dzięki.
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku? Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
B T K J. Antek. B T K J.
Znów bijatyka, no, znów bijatyka, no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.